Dzień dobry. W imieniu starosty powiatu suwalskiego mam zaszczyt oraz ogromną przyjemność zaprosić Państwa do skorzystania z e-usług na naszym geoportalu. Jeśli jesteś mieszkańcem Suwałk bądź masz działkę w powiecie suwalskim, tutaj łatwo i szybko uzyskasz jej wypis, wyrys, mapę fizyczną, mapę cyfrową i wiele innych. Zapraszam do skorzystania z filmu instruktażowego oficjalnego cyfrowego geoportalu województwa podlaskiego.
Witaj w naszym instruktażowym filmiku, który przeprowadzi Cię krok po kroku przez proces zamawiania dokumentów geodezyjnych na naszej platformie e-usług. Zacznijmy. Pierwszym krokiem jest wejście na stronę naszej platformy. Dla ułatwienia zaloguj się używając profilu zaufanego. Możesz to zrobić używając bankowości elektronicznej, dzięki czemu proces jest szybki i bezpieczny. Po zalogowaniu pamiętaj o potwierdzeniu wymaganych zgód. Następnie system przekieruje Cię bezpośrednio do portalu e-usług. Wybierz zakładkę dotyczącą Wydziału Geodezji, a później przejdź do portalu interesanta. W tym miejscu otworzy się okno, w którym z listy możesz wybrać przedmiot swojego wniosku. Dla przykładu wybierzmy mapę wektorową w skali jeden do pięciu tysięcy. Teraz jest czas, aby zaznaczyć interesujący Cię obszar. Kliknij na ikonkę, narysuj zakres i zaznacz wymagany obszar na mapie. Gdy obszar będzie gotowy, kliknij prawym przyciskiem myszy i z menu wybierz Zakończ. W ten sposób obszar zostanie automatycznie dodany do Twojego wniosku. Jeśli potrzebujesz więcej niż jeden obszar, powtórz tę czynność. Po zaznaczeniu wszystkich interesujących Cię obszarów, kliknij Dodaj do wniosku. Na tym etapie system wyświetli kwotę do zapłacenia za wniosek. Następnie przejdź do podsumowania wniosku. W tym miejscu uzupełnij swoje dane kontaktowe. Teraz możesz wybrać preferowaną formę otrzymania dokumentów oraz zakres uprawnień do ich przetwarzania. Czy to dla potrzeb osobistych, czy dowolnych. Kiedy już wszystko jest gotowe, kliknij Wyślij zamówienie. Wniosek należy podpisać podpisem elektronicznym. Po wysłaniu wniosku otrzymasz dokument z obliczeniem opłaty, którą możesz uregulować online. Po opłaceniu wniosku, a później, gdy pracownik starostwa przygotuje dokumenty, będą one gotowe do odbioru.